Cześć, z tej strony Filip, a to jest 13. odcinek z serii #SokółOdNowa. I dzisiaj no po meczu pucharowym z GKS-em Wikielec. No niestety odpadamy z pucharu, ale no na tle rywala z trzeciej ligi to mimo wszystko według mnie zaprezentowaliśmy się no dosyć tak solidnie. Jednak no były błędy popełniane, w szczególności w defensywie. No, ale też, no, powiem tak, no słabo zagraliśmy w tym meczu, ale Wikielec też zagrał słabo, no to, no wiadomo, no Wikielec przeważał, ale kurde, no naprawdę słabo dosyć grali, no w szczególności, no patrząc gdzieś w pierwszej połowie, gdzie mieli naprawdę dużo okazji, a żadnej nie wykorzystali, no to kurde. I tak, no jeżeli chodzi o skład na ten mecz, no to trochę zmian zaszło w porównaniu do poprzedniego meczu ligowego z Drwęcą. Więc tak, no w bramce wystąpił Rafał Chełmiński, który zastąpił Piotrka Sikorę. W obronie natomiast wrócił po trzech meczach nieobecności Filip Redesiuk. W ogóle przecież go nie było w kadrze przez trzy ostatnie mecze, a tu nagle wchodzi do podstawowego składu na mecz z trzecioligowcem. No to jest coś no dziwnego trochę według mnie. No on w miejsce Czarka Korbusa. Oprócz tego do składu wskoczyli Paweł Kulpa, Igor Szczepański i Paweł Szymański. Oni natomiast wskoczyli w miejsce Tomka Śliwawskiego, Sebastiana Samulskiego, a także Filipa Czerwonki, więc no też właśnie trzy zmiany w linii ofensywnej, jak i ataku, w linii pomocy, <laughs> Jezu, w linii pomocy, jak i ataku oczywiście, <clears throat> więc tak, no w ogóle, że Paweł Szymański w tym meczu zagrał na ataku, to jest coś ciekawego, naprawdę. I tak, no przechodząc do tego meczu, no to właśnie tak jak wspomniałem, no w szczególności w pierwszej połowie, no to Wikielec przeważał, no i już na samym początku meczu GKS miał okazję, żeby strzelić gola, mieli rzut wolny, tam chyba czwarta albo piąta, trzecia albo czwarta minuta, coś takiego. Sebastian Szypowski uderzał właśnie z rzutu wolnego, no dosyć blisko to było, ale no, na leżaku złapał Rafał Chełmiński tę piłkę.
No później tam Wikielec coś no próbował, no też my próbowaliśmy tak gdzieś z kontr właśnie zagrozić Wikielcowi. No i w zasadzie tam chyba była jakaś sytuacja z rzutu rożnego, że chyba Chełmiński i musiał interweniować właśnie, ale pewny nie jestem co do tego. Ale no Wikielec miał no rzut karny. Tam faulował chyba Maciek Czajkowski, z tego co pamiętam Patryka Rosolińskiego, czyli naszego byłego piłkarza w ogóle. No do rzutu karnego podszedł Sebastian Szypulski i no Rafał Chełmiński wyczuł strzał właśnie Szypulskiego, jednak no wychowanek Stomilu strzelił tak, że no po prostu no za mocno i piłka poleciała nad poprzeczką. No i nadal było 0-0. No też nie pamiętam, czy to było przed tym karnym, ale tam chyba, że Dawid Kalisz idealnie wychodził właśnie na sytuację sam na sam z Chełmińskim, ale Chełmiński no po prostu idealnie wyszedł do tej piłki. No i też właśnie ostatecznie był nasz bramkarz faulowany. No później też z takich sytuacji, no to tam znowu Kalisz to miał idealną sytuację sam na sam właśnie. <laughs> No i no zawalił po prostu, bo no oddał strzał, ale no idealnie po prostu wybronił Chełmiński. No później też no Wikielec miał drugiego karnego w tym meczu i to no, w pierwszej połowie właśnie. Tam faulował ktoś z dwójki Redesiuk Kowalski, nie jestem pewny kto właśnie dokładnie, ale pewnie Filip Redesiuk. No Redesiuk w ogóle no w sobą w tym meczu właśnie zagrał, no podobnie Kowalski, no Kowalski to w ogóle to jakby mnie zdziwiło tak to, jak słabo się prezentował właśnie Sebastian, bo naprawdę no doświadczony dosyć zawodnik na boiskach czwartej ligi, a kurde no dało się ogrywać jak junior po prostu. No bo tak jak w przypadku mogę zrozumieć Karola Łukasiaka, który wszedł na końcówkę, że on będzie popełniać błędy, no to tak w przypadku Sebastiana Kowalskiego, no to kurde, no on był ogrywany tak, że no kurde.
I tak, no właśnie do karnego podszedł Dawid Kalisz i no trafił w poprzeczkę, <laughs> więc no nadal było 0-0. No i też później Wikielec miał okazję z rzutu rożnego, gdzie to jeden z zawodników właśnie uderzył z główki, jednak no na nasze szczęście piłka uderzyła w słupek i no nadal było właśnie 0-0. No i też my w zasadzie no w pierwszej połowie chyba mieliśmy tylko jeden strzał i to było po dosyć dobrej okazji właściwie, bo to naprawdę fajnie przeprowadzona akcja. Sebastian Kowalski no idealnie się odnalazł w polu karnym, jednak strzał jego wybronił Jakub Wąsowski, o którym oczywiście wspomnę przy omawianiu drugiej połowy. No i co, no pierwsza połowa się skończyła wynikiem 0-0. No i gdzieś druga połowa właśnie, no to po prostu no było widać jakość zmian w Wikielcu, przez to jacy po prostu zawodnicy weszli. I bo to jednak no na przykład Oskar Kordykiewicz, czy to Piotr Kacperek, co tam jeszcze, no Madok Sobociński przecież, Erik Filipczyk, więc no naprawdę tacy zawodnicy <clears throat> no jakościowi, no podstawowi w zasadzie zawodnicy właśnie GKS-u, no w szczególności Kacperek, no to jest nominalny kapitan właśnie GKS-u. No i było widać właśnie to od razu na początku drugiej połowy, no 48 minuta to była, no podanie Wikielca no z naszej lewej strony, no wzdłuż bramki w zasadzie, no i pechowo interweniował Sebastian Kowalski, no i gol samobójczy właśnie naszego prawego obrońcy. No tak jak wspomniałem, no Kowalski naprawdę słabo się prezentował właśnie w tym meczu. No jedynie co tak nie mam aż takich zastrzeżeń co do gry, takich większych, bo też oczywiście popełniali błędy, ale no jednak gdzieś naprawiali te błędy, no to jednak no Maciek Dłużnik i Mateusz Ład właśnie z tej linii obrony, no to gdzieś mimo wszystko, mimo tego, że błędy i tak popełniali, no to gdzieś no lepiej właśnie się zaprezentowali, jeżeli chodzi właśnie o ten blok defensywny.
I właśnie też po tym golu na 1-0, no mieliśmy od razu idealną okazję, żeby strzelić gola. No Sebastian Samulski tam chyba dogrywał do Pawła Szymańskiego, no ale w idealnej okazji i no Paweł nie trafił, no strzelił w zasadzie w Wąsowskiego, no i nadal było 1-0 dla GKS-u. No tam też no Wikielec ciągle próbował, no tak samo my, no i te próby nasze no się powiodły też po części, bo tam po centrze z prawego skrzydła no źle dosyć w polu karnym interweniował Jakub Wąsowski. Ten no po prostu tak wybił tę piłkę, że zbił ją pod nogi Tomka Śnieżawskiego. No a Wąsowski wybiegł za pole karne w ogóle i interweniował w ogóle właśnie rękami i za polem karnym. No i to była oczywiście no, czerwona kartka, no bez dyskusji oczywiście. No nie oszukujmy się, że no, głupie zachowanie bramkarza GKS-u. No i też przez to no, w GKS-ie musiała być zmiana. Wszedł Paweł Rutkowski. No, mieliśmy rzut wolny. No, uderzył Mateusz Musiński, jednak no, wyblokował mur, ale tak wyblokował, że no, piłka spadła pod nogi Tomka Śnieżawskiego, który strzelił gola jednak no, ze spalonego. I początkowo ja miałem <clears throat> wątpliwości takie. Nie byłem pewien po prostu, czy tam był spalony, bo tak na żywo jak byłem na meczu właśnie, to nie byłem pewny co do tego. A właśnie dopiero dzisiaj, jak zobaczyłem filmik z nagrania, no to gdzieś właśnie ten spalony był. Mam takie wrażenie właśnie. No i później no to właśnie GKS mimo gry w osłabieniu to strzelił gola w 79 minucie. Oskar Kordekiewicz autorem tego gola, no po prostu wyłożenie do pustej bramki i przez Eryka Filipczyka, no który no po prostu no złoto ociągnął Sebastiana Kowalskiego, no tak jak wspomniałem, no słabo się prezentował właśnie Kowalski w tym meczu. No to było widać właśnie, no i właśnie Zakończyło się to golem właśnie na 2-0. No tam też pamiętam, że Wikielec jeszcze miał jakąś taką okazję, żeby strzelić gola taką groźną, jednak no tam nie wiem, czy to była interwencja Chełmińskiego, czy co, nie pamiętam tego dokładnie. Nie widziałem tego dokładnie w zasadzie, bo kurde, no siedziałem z drugiej strony po prostu, więc no. No później właśnie no mieliśmy kolejną okazję, żeby strzelić gola, no i się udało. No zamieszanie trochę w polu karnym, no było dośrodkowanie z prawej strony, tam chyba Sebastian Samowski dośrodkowywał, no tam jeden chyba z obrońców GKS-u no niezbyt dobrze wybił piłkę, no i ta spadła pod nogi Tomka Śniarskiego, który no wykończył idealnie właśnie ten błąd właśnie GKS-u w obronie. No i mieliśmy 1-2, gol kontaktowy. No i gdzieś naprawdę no można było trochę no pomarzyć o tym, że no uda nam się no chociaż doprowadzić do tej dogrywki. No w szczególności przez to, że no potem mieliśmy kilka chwil później właśnie rzut rożny, kiedy no tam już dośrodkował chyba Filip Czerwonka, z tego co pamiętam. I no po prostu no idealnie na głowę Mateusza Błota, jednak no ten nie trafił niestety w bramkę. No i to też niestety się gdzieś na nas no właśnie zemściło. I no gdzieś znowu błąd w obronie, no i podanie Eryka Filipczyka wykończył idealnie Madok Sobociński w sytuacji sam na sam z Chełmińskim. No i ustalił wynik na 3-1 w 90. minucie meczu. No tam było jeszcze doliczone 7 minut właśnie tego meczu. No ale no jedyne co tak się wydarzyło, z tego co pamiętam, no to rzut wolny właściwie w ostatniej akcji meczu dla GKS-u, gdzie i tak strzelili nad bramką. A jeszcze jeden taki strzał był właśnie GKS-u, gdzie tam Karol Łukasiak był no właśnie ograny, no ale na szczęście no nie skończył się golem, podobnie jak właśnie ten rzut wolny w ostatnim minucie meczu. No i co, no podsumowując, no to No to był, szczerze patrząc na obie drużyny, no słaby mecz. No jednak mimo wszystko GKS był stroną przeważającą. No był drużyną lepszą, trzeba to przyznać. No niestety odpadamy z pucharu. Jednak no dla nas puchar nie był aż tak ważny. Dla nas aktualnie najważniejsza jest liga. Bo <clears throat> o Jezu. Trochę zasłóg mi w gardle przez te mówienie, ale no już dokończę po prostu. No po prostu no GKS był drużyna lepsza, no było widać to doświadczenie właśnie w tej drużynie, bo jednak no jakby nie oszukujmy się, że no GKS no ma naprawdę jakościową drużynę, no mimo wszystko, bo jednak no tacy zawodnicy, no jednak jak no na przykład Oskar Kordykiewicz, czy to Mateusz Jajkowski, no to naprawdę robią różnicę właśnie na boisku. No w szczególności Jajkowski, który no naprawdę ma dobrze ułożoną tę prawą nogę. No jak gdzieś no dłuższego czasu właśnie obserwuję Mateusza, no według mnie to jest zawodnik, który no powinien grać w wyższej lidze niż trzecia. Naprawdę to jest hit po prostu, że on tak długo gra w tym Wikielcu. No bo w zasadzie no oprócz Wikielca to on grał tylko przez pół roku w Drwęcy Nowe Miasto Lubawskie i jeszcze przez pół roku w Huraganie Morąg. Więc no jakby ja w szczególności obserwowałem go pod kątem tego, czy by no może Sokół by go nie chciał. No bo kurde, no naprawdę to jest no mega, ale to mega zawodnik, no naprawdę jakościowy i według mnie on, tak jak patrzę na jego grę, to on się marnuje na środku obrony w Wikielcu. Naprawdę, to jest zawodnik, który może na luzaku grać właśnie w środku pola. Dla mnie to jest zawodnik środka pola, a nie do defensywy. Naprawdę, to jak no, on potrafi uderzyć z wolnego nieraz, czy to właśnie rozgrywać tę piłkę, no to no naprawdę on się marnuje w tej obronie. No nie oszukujmy się, no Naprawdę Jajek jest no idealnym zawodnikiem właśnie do środka pola według mnie, a nie do obrony. No szanujmy się. No też na pewno z takich, no to właśnie Kortykiewicz, no to no właśnie ciekawe jest to, że on jest podstawowym napastnikiem, a trzeba pamiętać, że to jest gdzieś no nominalny skrzydłowy mimo wszystko, bo jak go pamiętam jeszcze w zasadzie z Olimpii Elbląg, to on właśnie grał na skrzydle. No i jeszcze jak był przez pół roku w Morągu, no to tam on też grał właśnie na skrzydle, więc no. No jeszcze z takich zawodników, co GKS ma, z takich no ciekawych, no to no byli piłkarze Sokoła w szczególności, no bo no właśnie Patryk Rostoliński, no Hubert Otręba, który przecież no był miło powitany przez kibiców właśnie wczoraj. No też z byłych piłkarzy Sokoła, no to Michał Łękowski, którego nie było w kadrze w ogóle wczoraj. Też Mateusz Sobotka, którego właśnie nie było w kadrze wczoraj. No też takich zawodników, no to na przykład Paweł Sagan, którym no interesowano się w Sokole. Jeszcze no jak Sokół grał w drugiej lidze i trenerem był Wojtek Figurski. I jeszcze to było w sezonie 19-20 zimą. Właśnie interesowano się Pawłem Saganem. Właśnie, żeby go ściągnąć do nas na bok obrony właśnie. No to było właśnie w tym sezonie, no, w którym udało się awansować. No też z takich ciekawych piłkarzy, no to Kasper Nowicki, no wychowanek no Don Bosco Ostróda, czyli no poprzedniego AP. No też z takich piłkarzy, no to oczywiście Maddox Sobociński, czyli zawodnik wypożyczony z Legii Warszawa. No jeszcze z takich ciekawych zawodników, no to Właśnie dwóch piłkarzy, którzy no grali w poprzednim sezonie w Stomilu, no a obydwaj w tym meczu nie trafili karnych, <laughs> czyli no Sebastian Szypulski, a także Dawid Kalisz. Dawid Kalisz, który w ogóle w pierwszej połowie tego meczu grał na ataku. On chyba w ogóle do momentu zejścia właśnie, to on grał właśnie na ataku. To właśnie było ciekawe, że Dawid zagrał na ataku, bo ja go gdzieś bardziej kojarzyłem ze Stomilu, no to w szczególności no gdzieś wahadło albo ofensywna pomoc. No tak gdzieś na dyszce właśnie jako jeden z właśnie tych dwóch ofensywnych pomocników podwieszonych pod napastnika w formacji i na trójkę z tyłu. Tak więc, no co? W zasadzie nie pozostało mi nic innego, jak się no po prostu pożegnać. Tak więc co no. Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.